Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd przed przejazdem kolejowym?
Hmm. Bardzo ważne dla właściwej interpretacji i odpowiedzi jest to, że tam mamy znak stopu. Znak stopu, znak zakazu wjazdu w takie miejsce, jakim jest przejazd bez uprzedniego zatrzymania, no właśnie zobowiązuje każdego kierowcę dojeżdżającego do tego przejazdu przed wjazdem do zatrzymania. No i wiadomo, że to zatrzymanie robimy w konkretnym celu, aby się upewnić, potwierdzić to, że nie nadjeżdża z żadnej ze stron pociąg. Co prawda przejazd tu jest jednotorowy, ale my nie wiemy, czy z prawej, czy z lewej, trzeba bardzo dokładnie to ocenić, a zatrzymanie pojazdu też troszeczkę nam w tym pomaga, że mamy więcej czasu, żeby się rozejrzeć. Też skoro już tak analizujemy ten przykład z filmu, czy, czy z kadru zatrzymanego, zobaczcie, że tu też jest linia bezwzględnego zatrzymania, czyli zarządca drogi wyznaczył nam miejsce, sprzed którego musimy się zatrzymać. Nie możemy jej przekroczyć obrysem pojazdu.